Surrealista jest przekozakiem i jest zajebisty. 9 argumentów na to. Za darmo na YouTubie. I utwory, które tutaj są, są głównie właśnie z 2022 roku, ale jest Francis Bacon, czyli numer pierwszy, który jego usłyszałem, który sprawił, że po prostu uwielbiam jego twórczość.
Nie do prawdy, nieprzeniknione myśli oddalają od posłuchu. Ciężko im zrozumieć, co zawieram w każdym ruchu.
Więc lecimy Francis Bacon. Od razu mówię, numery, które robi surrealista, moim zdaniem są tak mnogie w jakieś pojedyncze rzeczy, że po prostu można je rozkminiać 20 minut każdy, ale ja pozwalam sobie spróbować je uogólnić i wyciągnąć, wyabstrahować z tego taką esencję. Po prostu powiedzieć kilka ogólnych zdań, żeby spróbować zachęcić Cię do przesłuchania tego. I na start tutaj bardzo ważne jest oddanie pewnego klimatu i nastroju, który wydaje mi się, że nie do końca jest w stanie się tak łatwo opisać słowami. A kim był Francis Bacon? Francis Bacon to malarz, który malował takie rzeczy. Był osobą, która była gejem w czasach, kiedy to niekoniecznie było proste. Nie mówię, że teraz jest jakoś super łatwe, ale no generalnie wtedy było jeszcze trochę trudniej. I on nie lubił tego homoseksualizmu w sobie. Dodatkowo jego ojciec też go nienawidził za to wręcz. No i była taka spirala złych emocji. A jednocześnie, z tego co wiadomo, najprawdopodobniej miał w tym też pewnego rodzaju uciechę i lubił sadomaso. I był na pewno postacią bardzo intrygującą, tak jak się parę wywiadów z nim nasłuchałem, to no, taki był. I przedstawiał często sprzeczne i ambiwalentne stosunki do siebie i do różnych rzeczy. I tutaj surrealista przedstawia siebie jako postać, którą jednocześnie na swój sposób gardzi, uważa, że jest niedoskonała, ale z drugiej strony jest też w pewien sposób podekscytowana, jak jest inna od wszystkich. I to samo wykluczenie, i trochę, jeśli rozumiem, wykluczenie społeczne, ale raczej z własnej woli, sprawia, że ta postać jest tak wielowymiarowa i ciągnie ją w różne strony. Do tego jest też takie po prostu ludzkie złoszczenie się na swoje wady, na swoje jakieś tam niedociągłości, ale jednocześnie odnajdywanie w tych wadach czegoś pięknego w sobie. I też kiedyś o tym zrobiłem taki krótki film, link gdzieś tutaj. I tak, właśnie ciężko jest, powiedzmy, zinterpretować te numery, a bardziej oddać jakiś sens czy klimat, jaki z nim się niesie. I kolejny numer.
4 noce w Salem. 4 noce w Salem.
I znowu tutaj krótka wstawka DDA, czyli dorosłe dziecko alkoholika, czy alkoholik, ale jak poznajemy w różnych utworach, to chyba jednak alkoholika. Pewnego rodzaju znęcanie się nad dziećmi, patologia w domu jest porównana do takiego rytuału Salem i uważam, że jest niesamowicie trafne takie porównanie, no bo kiedy nie, jak właśnie w sytuacji jakiegoś maltretowania kogoś można jakiś ten przedsionek piekła zobaczyć. I zależnie, czy ktoś wierzy, czy nie wierzy, piekło jako takie po prostu najgorsza rzecz, jaką można zobaczyć, no to niszczenie komuś, nie wiem, dzieciństwa, jak on ma, nie wiem, 7 czy mniej lat, no jest po prostu chore i straszne. I jeśli dobrze rozumiem, surrealista, nie wiem, czy takie rzeczy przeżył, czy po prostu wciela się jakby w taką personę, postanawia przekazać, że to, co on najlepszego robił, to uciekał w przyszłość i żył nadzieją po prostu, że kiedyś będzie lepiej i że on w jakiś sposób ten ból, ten żal po prostu będzie w stanie wyrzucić z siebie. I żeby nie być za bardzo naiwnym, on opowiada o tym, moim zdaniem, w taki sposób, jakby ta nadzieja była człowieka, który idzie właśnie na skazanie. I on naprawdę wierzy, że coś może jeszcze się wydarzy, ale wie, tak powiedzmy racjonalnie, no że raczej nie. I wydaje mi się, że do tego nieracjonalnego wierzenia i życia nadzieją trochę surrealista zachęca. I jednocześnie w tym utworze przedstawia jakby perspektywę osoby, która jakby patrzy na to z perspektywy osoby niezwiązanej z tym. Ukazuje to, jak ta postać, powiedzmy, jest trawiona wewnętrznie przez jakieś swoje sumienie, przez jakieś takie poczucie przyzwoitości i też żal nad tym człowiekiem, który tam może właśnie przeżywać coś przykrego. Czy to mężczyzna, który się znęca nad kobietą, czy kobieta nad mężczyzną, czy któryś z rodziców nad dzieckiem, to jest straszne. I ciężko w sumie wymyślić, jak na to zareagować. Jest pewne, powiedzmy, trochę wręcz słodko-gorzkie rozwiązanie, czyli wezwanie policji, trochę jakby przeniesienie tej odpowiedzialności na kogoś. I tutaj wydaje mi się też, dlatego pojawia się to sformułowanie czarna aureola, bo to, powiedzmy, jest jakaś ta intencja dobra, ale jest ona przykryta chyba takim, jakby, to chyba nie do końca tak powinno się zareagować, ale w sumie jak? Jak inaczej? I rozumiem to tak, że surrealista tutaj wyraża, że nawet taka, myślę, że całkiem i tak niezła reakcja nie jest jakoś szczególnie zmieniająca życie tej osoby, a dodatkowo, że chyba trochę robi to po prostu, żeby już nie czuć tego wyrzutu sumienia. I jeszcze taka jedna rzecz, która się tutaj pojawia. Tu jest pewna też taka metafora, czy może nawet nie do końca, przedstawienia, że osoba za ścianą to może jakiś Gandhi. Może to jest świetna osoba, która czeka na uratowanie. I jeśli dobrze rozumiem, to tą drugą perspektywę surrealisty właśnie to popycha. Że może tam naprawdę jest jakiś fajny człowiek. I trzeci numer.
Coraz mniej mówię do Boga, ale ciekawe, kogo to smuci.
Inny. I tu jest moim zdaniem takie bardzo wielowarstwowe pokazanie wolności i oderwania się od różnych schematów. Bo no super, schematy mnie nie ograniczają. Nie muszę się nikogo słuchać i co dalej? I nie wiesz w sumie, bo jak poruszasz się po schematach, to lecisz na takim autopilocie i generalnie część decyzji po prostu podejmuje za ciebie, nie wiem, czy społeczeństwo, czy jakaś taka twoja podświadomość, która się gdzieś tam nauczyła różnych konwenansów i rzeczy takich typowych. No ale co dalej? Jakby, okej, jesteś wolny, zerwałeś łańcuchy. Pięknie. Co zamierzasz dalej zrobić? I wydaje mi się, że o tym jest ten numer. O takim zastanowieniu się, że słuchaj, wyrwanie się ze schematów to nie jest prosta ścieżka. I licz się z tym, że nikt ci nie powie, co masz robić, a tak rozumiem, że jest tutaj przestroga, że słuchaj mordo, pojawi się taki moment, że będziesz chciał wiedzieć, co robić i żeby ci ktoś dokładnie wytłumaczył i powiedział. Nie teraz już. Sorry. Ale jest w tym, powiedzmy, jakaś taka pozytywna część, tak przynajmniej to rozumiem, że jeśli faktycznie ci się uda zerwać te łańcuchy i będziesz na dobrym torze, na dobrej trasie swojej, to będziesz najbardziej szczęśliwy i będziesz czuł tak wielką dumę, że do niczego się to nie da porównać. I jasne, wygodne życie i poruszanie się schematami jest wygodne właśnie. Czasem może nawet lepsze by się wydawało, ale nie daje, albo przynajmniej może nie dawać aż takiej satysfakcji, jak właśnie wyrwanie się ze wszystkiego i robienie totalnie po swojemu. I kolejny numer.
Niech Bóg żywy błogosławi, jeśli o mnie się też martwi. Chodzę swoimi ścieżkami, nie potrzeba dziś religii. Kroniki kryminalne na wielu stronach Biblii.
Klątwa bycia zupełnie innym, ale też przeklejania schematów, które wyniosło się czy z domu, czy z kultury, czy z otoczenia od rówieśników, ciąży na tobie i to nie jest takie proste, żeby się po prostu odciąć i zmienić. Niekiedy zamiast po prostu uciec od złego schematu, wpadamy w inny albo jeszcze gorszy. Dodatkowo surrealista przedstawia, że on jest tak bardzo rozbity, ma tak wiele jakby głosów, które chcą właśnie dojść do głosu, sprawia, że on bardzo dużo czasu spędza na tym, żeby w końcu okiełznać te wszystkie swoje demony, wszystkie te swoje części osobowości, jakoś nimi sensownie zarządzać, bo to jest normalnie, tak rozumiem, jak prowadzenie jakiejś firmy, której masz pracowników, którzy się ciągle żrą z tobą. No i tak mi się wydaje, że jest tutaj pokazanie takie, że tu się człowiek zmaga, próbuje sobie jakoś ułożyć siebie, życie. I takie osoby, jeśli dobrze rozumiem, budzą wielką niechęć w towarzystwie wśród różnych rówieśników takich typowych. No i kolejny numer.
Nie ta igła, moja bańka to batyskaf. Schodzę razem z chimerami, żeby obejrzeć się z bliska.
Batyskaf. Jest to chyba numer o tym właśnie, jak się zanurzać w siebie i co to da. Ogląda te wszystkie rzeczy piękne, straszne, dziwne, może nie do końca naturalne. Zachwyca go to. I niekoniecznie tylko, że on po prostu wali sobie konia do siebie, tylko tym trochę taką psychiką ludzką i w ogóle tego, jak on działa i jak działa W pewnym stopniu każdy człowiek dopatruje się w tym jakiejś iskry Bożej, że tak jest wszystko pokomplikowane i tak ten teges. A do tego obrazuje, jak straszny i paskudny jest świat codzienny i życie po prostu. I że takie bycie w ciągłej niepewności, skupianie się na życiu zewnętrznym, na bodźcach zewnętrznych, to jest prosta droga do zwariowania dla niego, więc on woli uciekać do siebie. No i kolejny numer.
W duchu, a następny obraz przyjdzie. Hieny wyczekują jak potrafią, od lewej do prawej.
Ogród katuszy ziemskich i ja cały ten tekst chyba podsumuję takim jednym zdaniem, że pewnego rodzaju oświecenie, którego surrealista doznał, sprawiło, że uznał, że jedyne, z czym chce być zgodny i czemu chce być w jakiś sposób podległy, to jest jego własne zadowolenie, jego własna moralność. I ona jest, jeśli dobrze rozumiem, skupiona i złożona z takich, powiedzmy, fundamentów chyba religijnych, ale takich fundamentów, a nie jakichś interpretacji religii, które się dzieją i samemu wysuwania wniosków z tego. A dodatkowo zauważa, jak ludzie są prymitywnymi zwierzętami z odruchami plemiennymi. Warto jest dostrzegać takie rzeczy. Jasne, że dużo bardziej nasze społeczeństwo jest rozwinięte niż, nie wiem, plemię mrówek, choć wbrew pozorom mrówki i tak są całkiem kumate. No ale no tak, no generalnie ciągle jesteśmy zwierzętami, które 10 tysięcy lat temu trochę inaczej myślały i nie miały dostępu do internetu. No i jeszcze paru rzeczy, ale no nie zmieniliśmy się aż tak drastycznie wbrew pozorom. Kolejny numer.
Mijam pierwszego trupa na peryferiach zła. Dzieli go ledwie minuta od dołączenia do tła. A obraz ciężki jest tak, że ledwo wniosłem na piętro. Krawędzie ostre nie dały moim powiekom odetchnąć.
Zło wydarzeń wydaje mi się, że jest utworem o po prostu nieogarnianiu chaosu życia zewnętrznego i tego, jaki świat potrafi być paskudny, jak ludzie mogą jakby mieć tak brzydkie wnętrza, żeby chcieć komuś jebnąć, żeby chcieć komuś coś utrudnić, sprawić, żeby mu było źle. Jakby o co chodzi? Dlaczego? I w trakcie tego tekstu wysnuła mi się taka myśl, że to mi przypomina na swój sposób piramidę Maslowa, że w każdej jej kwestii ludzie mają jakieś tam patologie. Od tego, że żeby czuć się bezpiecznie, tak jak ten starzec po prostu grozi surrealiście, po jakieś takie uczucie uznania i akceptacji i że to też jakby ma swoje patologie i jest się jakimś takim dziwnym aktorzyną w teatrze życia, po te transcendentne. No tutaj przedstawiona jest jakby postać księdza, który Zgwałcił dziecko i później próbuje się jakoś wykupić z tego. To jest paskudne i odrażające. No i kolejna sfera, ta piramidy Maslowa, która jest totalnie rozpierdolona. I kolejny numer.
To, co on widzi teraz, cień zesztywniały. Wygląda na to, że w nim się rozpoznał. Rośnie ciemna postać.
Przeplatanie winy. I wydaje mi się, że to jest najbardziej ponury i taki przygnębiający numer o tym, że samobójstwo niekiedy jest naprawdę świadomą ucieczką od rzeczywistości swojej, od ogólnie rzeczywistości, od obaw różnego rodzaju. I wydaje mi się, że paradoksalnie to wyjaśnienie, to wytłumaczenie i to, powiedzmy, ta jedność myśli z osobami, które chcą się targnąć na swoje życie, myślę, że może trochę sprawić, żeby ktoś tego nie chciał robić i chciał od tego uciec. Takie mam przemyślenie i uważam w ogóle ten numer za bardzo wartościowy i bardzo dobry, i głęboki, taki bez tej naiwności, że będzie lepiej. Po prostu rozumiem cię. No i zwieńczenie tej, powiedzmy, płyty 2022.
Kiedyś była tajemnicą, nie wiedziałem, z czym się je. Teraz sztuka nie ma granic, jeśli wyjdzie poza mnie.
Miłość do pasji oraz kolejny i miłość do swojej duchowości i dążenie do transcendencji. To jest to, co surrealista uważa za najistotniejsze. Tu nie chodzi tylko o Boga, tylko o doszukiwanie się w sobie rzeczy dobrych, ważnych, pięknych i prawdziwych. I tak rozumiem ten numer i trochę zwieńczenie tych jego myśli z 2022 roku. Tyle ode mnie. Piszcie mi, kogo chcecie, żebym kolejnego zinterpretował. Od razu mówię, że jestem zainteresowany kolejnym albumem Zero. Zero zresztą do mnie napisał i sam polecał się raczej z nowszych albumów, nowszych kawałków, więc ja jestem za. Ale jestem ciekaw, co jesteś mi w stanie podpowiedzieć. Także tyle ode mnie. No i zachęcam tutaj po raz kolejny do tego, żeby dobić 1000 subów do końca lipca tego roku. Spróbujemy. Jak możesz, to zasubskrybuj, udostępnij, powiedz ziomkom, ej, jest taki gość i on gada o płytach i jeszcze tam robi jakąś sztukę, nie wiem. Warto, warto, wspierajmy się. Pozdro.